Też bardzo trudno, nie? Natomiast no tak, oczywiście, tak.
Mówisz o mobbingu jakimś, czy tam w ogóle tak.
Wiesz, to też były czasy, że w naszym zawodzie się bardzo łatwo jest powiedzieć, słuchaj, no to nie jest żadne przekraczanie granic. To jest po prostu, ty musisz jako aktor być przyzwyczajony, że ty musisz przekraczać swoje granice. Ty musisz, wiesz, ty musisz siebie przekraczać. Kurwa, no jak to brzmi. No i wiesz, no i my wszyscy jak takie, wiesz, ja taki 19-latek z tych Buczkowic kiwam głową, że tak, no to jeżeli się muszę przekraczać, no to przekraczajmy, zapraszam kolejkę.
Bo mi zależy, to będę robił wszystko.
Tak. No w końcu tam się zbuntowałem na trzecim roku. Natomiast bardzo mi się podoba ten ruch, który się dzieje teraz, czyli że powstają książki, że ludzie mają coraz więcej odwagi nagłaśniać.
Tak jak Maja Pankiewicz u mnie była i też powiedziała parę rzeczy o łódzkiej filmówce, tak? No.
Tak, oczywiście. Chciałem napisać kilka nazwisk w tej książce moich moberów, ale zwyciężyła we mnie empatia, bo pomyślałem sobie, że mają małe dzieci i przypomniało mi się, jak ja miałem przerąbane w szkole i nie chciałbym dokładać cegiełki, że na przykład to dziecko przeczyta o kimś tam, pójdzie fama w szkole. Stwierdziłem, że opisałem historię, na razie mi to wystarczy.
Oni pewnie wiedzą.
Oni oczywiście, że wiedzą.